Tajemnicza wyspa Sentinel znajduje się niedaleko na wschód od wybrzeża Indii i na zachód od wybrzeży Tajlandii i Kambodży, na Oceanie Indyjskim. Otoczona jest rafami koralowymi, a kształtem przypomina kwadrat. W roku 1947 wyspa stała się częścią indyjskiego terytorium Andamany i Nikobary i otrzymała oficjalną nazwę Sentinel Północny. Na wyspie żyją Sentinelczycy posługujący się językiem sentinelskim. Ich populacja według różnych szacunków wynosi od 50 do 400 osób lub od 250 do 300. Ten lud tubylczy nie chce kontaktu ze światem zewnętrznym, pozostając jedynym z ostatnich nietkniętych współczesną cywilizacją plemion. Sentinelczycy reagują w agresywny sposób na każdą próbę zbliżenia się do nich, w tym na pomoc humanitarną. Być może wcale jej nie potrzebują. Znane są przypadki łamania zakazu lądowania na wyspie ludziom z zewnątrz. Najbardziej znanym przypadkiem nielegalnego lądowania na wyspie była próba nawracania tubylców na wiarę chrześcijańską w listopadzie 2018 roku przez amerykańskiego misjonarza protestanckiego Johna Allena Howe. Zakończyła się ona jednak śmiercią misjonarza. Ze względu na ochronę Sentinelczyków przez rząd Indii żadne konsekwencje nie zostały wyciągnięte wobec zabójców. Jednak zatrzymani zostali ludzie, którzy pomogli misjonarzowi nielegalnie dostać się na wyspę. No to kogo wysyłamy na wakacje?